Jedna Polska, dwa obrazy. W Katowicach dźwięk hymnu, przemówienie Jarosława Kaczyńskiego o suwerenności i sile państwa polskiego. W Warszawie światła sceny i Donald Tusk ogłaszający, że Platforma Obywatelska od teraz będzie nazywała się Koalicją Obywatelską. Ten sam weekend, dwa różne światy polityki. Oto starcie wizji, która pokaże, w jakim kierunku pójdzie Polska w najbliższych wyborach parlamentarnych. W Międzynarodowym Centrum Kongresowym w Katowicach 24 października 2025 roku rozpoczęła się dwudniowa konwencja Prawa i Sprawiedliwości pod hasłem Myśląc Polska. To wydarzenie, które PiS organizuje cyklicznie od lat, tym razem miało szczególny wymiar. Po przegranych wyborach, ale wciąż z silnym zapleczem politycznym, Jarosław Kaczyński chciał pokazać, że jego partia nie schodzi ze sceny politycznej. To nie była zwykła konwencja wyborcza, to raczej kongres idei. Trzy główne filary, które prezes Kaczyński wymienił w swoim wystąpieniu, to bezpieczeństwo, służba zdrowia i gospodarka, czyli, jak powiedział, sprawy, które dotykają zwykłego człowieka. Wśród paneli pojawiły się tematy od geopolityki po tożsamość narodową. Tematy takie jak kim są Polacy, Nowa Polska, nowe państwo, moment konstytucyjny, Polska wobec Zielonego Ładu i polityki migracyjnej Unii Europejskiej. Eksperci, ministrowie poprzednich rządów, wojskowi, naukowcy w Katowicach dyskutowali o tym, jak odbudować państwo po 2024 roku. Jarosław Kaczyński mówił z energicznością, jakiej dawno u niego nie widziano. A jego przekaz był jasny. Polska musi być bezpieczna, suwerenna i sprawiedliwa. Mówił, że Polska nie może pozwolić sobie na to, żeby była sterowana z zewnątrz. Musimy budować silne państwo, które chroni obywateli nie tylko przed wrogiem z zewnątrz, ale też z bezsilnością i niesprawiedliwością ze strony urzędów. Kaczyński zapowiedział też, że partia przedstawi nowy projekt ustrojowy, reformę konstytucyjną, która ma przywrócić równowagę władzy i zagwarantować realny wpływ obywateli na decyzje państwa. Nie zabrakło także ostrych słów wobec Unii Europejskiej. Prezes mówił o supertraktacie, który odbiera państwom członkowskim suwerenność i zapowiedział, że PiS będzie walczyć przeciwko przymusowej relokacji migrantów oraz regulacjom klimatycznym, które niszczą polski przemysł. Tymczasem 300 kilometrów dalej, w Warszawie, odbywała się zupełnie inna uroczystość. Nie o tożsamości, nie o konstytucji, ale o nowym początku. Donald Tusk, Barbara Nowacka i Katarzyna Lubnauer ogłosili coś, na co czekali od miesięcy. Połączenie Platformy Obywatelskiej, Nowoczesnej i Inicjatywy Polskiej. Od teraz to już nie PO, ale Koalicja Obywatelska. Jedna struktura, jeden sztab, jedno logo. Na konwencji mówili, że Platforma Obywatelska spełniła swoje zadania. Teraz czas na Koalicję Obywatelską, która będzie domem dla wszystkich, którzy wierzą w Polskę nowoczesną, europejską i sprawiedliwą. Tusk postawił na emocje, nie na statystyki, ale na ludzkie historie. Mówił o młodych, którzy nie mogą kupić mieszkania, o kobietach, które boją się o swoje prawa i o ludziach, którzy wyjechali, bo nie widzieli tutaj swojej przyszłości. Barbara Nowacka dodała: w sprawie praw kobiet nie ma kompromisów. Kobiety albo mają prawa, albo nie. To była deklaracja ideowa. Jasny sygnał, że Koalicja Obywatelska chce być partią wartości liberalnych i europejskich. Zderzenie tych dwóch konwencji to nie tylko różnica w stylistyce, to różnica filozoficzna. Dwa sposoby patrzenia na państwo. W Katowicach mówiono o wojsku, gospodarce, energetyce, w Warszawie o ekologii, prawach człowieka i edukacji. Dwa języki, dwie emocje. Kaczyński apelował o dyscyplinę i odwagę, Tusk o otwartość i empatię. Dlaczego obie konwencje odbyły się dokładnie w ten sam weekend? Dla PiS to był moment pokazania jedności i mobilizacji struktur, dla PO symboliczny reset. Pokazanie, że opozycja rządząca potrafi być zwarta i mówić jednym głosem. Każda partia chciała narzucić własny ton w debacie publicznej. PiS ton obrony suwerenności, Koalicja Obywatelska ton otwartości. W praktyce te dwa wydarzenia otwierają nieformalny sezon kampanii na rok 2027. Po stronie PiS powrót do korzeni i apel o zaufanie, po stronie Koalicji Obywatelskiej próba zbudowania nowej tożsamości po 2 latach rządzenia. Prawicowe portale chwaliły Kaczyńskiego za powrót do siły i wiary w naród. Liberalne media z kolei pisały o historycznym dniu, w którym Platforma Obywatelska skończyła 20 lat, żeby narodzić się jako Koalicja Obywatelska. PiS zbudował program, Koalicja Obywatelska zbudowała emocje. I to również widać w strategii wyborczej. Kaczyński chce wrócić do polityki wartości, nie tylko ekonomii, ale też moralności. Mówi o państwie, które broni przed złem i chaosem. Tusk z kolei stawia na energię i otwartość. Na konwencji widać było wielu młodych aktywistów, przedstawicieli ruchów kobiecych i organizacji klimatycznych. To sygnał, że Koalicja Obywatelska chce wyjść poza ramy własnego elektoratu i zbudować nową większość. Zarówno PiS, jak i Koalicja Obywatelska przygotowują się już na kampanię parlamentarną. PiS będzie stawiać na tematy bezpieczeństwa, suwerenności, imigracji. Koalicja Obywatelska na tematy europejskie, inwestycje z funduszy Unii Europejskiej i rozwiązania dla młodych pracowników. Widać więc, że Polska wchodzi w kolejny rok w stanie politycznego rozdarcia. Nie tyle konfliktu personalnego, co światopoglądowego. To już nie tylko spór Tusk kontra Kaczyński. To zderzenie dwóch wizji państwa, narodowej i obywatelskiej. Kiedy patrzymy na sceny z Katowic i z Warszawy, widać coś więcej niż politykę. Widać dwie Polski. Jedną patrzącą w tradycję, historię i bezpieczeństwo, drugą patrzącą w przyszłość, w Europę i w nowoczesność. Czy te dwa światy da się jakoś pogodzić? A może właśnie w tym napięciu tkwi sens polskiej demokracji? Napisz, co ty o tym wszystkim myślisz. Nie zapomnij również o subskrypcji i łapce w górze. Dzięki temu będę miał większą motywację do nagrywania kolejnych materiałów. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.